Daj, może ci zrobię.
Czekamy na moją siostrę. Jesteśmy na zakupach i czekamy, aż przyjedzie. Też iż kupować jakieś kosmetyki. Także zaraz powinna być. Dobra, także dzisiaj ma być ciepło. Dzisiaj czeka nas długi dzień, bo później musimy jechać jeszcze po meble, a to jest dość daleko. Także tak wygląda sytuacja. Sukieneczka bardzo fajna, polecam. Mam jeszcze w kolorze tym samym albo czarnym, jakby co. Także czekamy.
Lniana.
Bardzo fajna, wygodna, taka dłuższa.
Do wyboru, do koloru.
Niekoniecznie kolor zielony i czarny.
No nie wiem.
Także jedziemy z jednego po prostu transportu ekspresowy, przesiadka na kolejny transport i jedziemy. Także dzisiaj w szybkim ruchu i intensywnie przebrałam się raz, dwa, coś tam szybko zjedliśmy i lecimy. Także zostało nam jeszcze 50 gdzieś minut drogi. Ciekawe, jak nam pójdzie to załadowywanie mebli. Także tak wygląda sytuacja. Jak zwykle jadę znowu na jazdę dzisiaj. Mam nadzieję, że jakoś to szybko i sprawnie wszystko będzie szło. Wczoraj dodawałam posty z różnymi rzeczami na sprzedaż. Dzisiaj rano też od rana nagrywałam, bo dzisiaj może będę robiła live'a, także powiem wam, że ciągle na wysokich obrotach. Czwartek może jadę do siostry, bo mamy fajny plan na kolejne rzeczy. Także napięty grafik. Dobra, wracam z jazdy. Utkałam się trochę na ten, to się nazywa pociąg, także wracam. Mamy rower tam, mam nadzieję, że nadal tam stoi, że nikt go nie ukradł. Jest zapięty, ale różnie to bywa. Jutro mam jeszcze jazdę również o 15:30, a tak to dopiero w poniedziałek. Także taki jest plan. Przyjdę, coś zjem, kawę wypiję i będę ogarniała rzeczy do live'a. Dobra, mój rumak stoi, nikt go nie gwizdnął.
Nie jest zły. Jest pyszne.
Nara, zagramy w taką.
Wczoraj byłam u fryzjera, moi drodzy, odrosty zafarbowałam, więc nawet mam jeszcze całkiem fajnie ułożone włosy. Jak widać, wracam z nauki jazdy. Dzisiaj jeździłam nad autostradą. Także tak wygląda sytuacja. Mamy godzinę 11, 9, 10, 11, także idę na pociąg. Okej, jest, moi drodzy, my jesteśmy w samochodzie. Byliśmy dzisiaj na zakupach ubraniowych. Zakupy zrobione, jest godzina po 10, właśnie za chwilę wracamy do domu. Słońce wyszło, zaczęło się robić fajnie, ciepło. Zjedliśmy, byliśmy na jedzeniu jakimś, ale szału nie było, także raczej tam nie powrócimy.
Nie.
Zapachy nas skusiły, ale powiem szczerze wam, że średnie to jedzenie było totalnie
Akurat tam u nich. A czy tam na zewnątrz po drugiej stronie, tam w tej budce było dobre.
u nich. O, no właśnie, w tamtej budce było już lepsze, nie?
No, lepsze, dużo lepsze.
No, także zjedliśmy nawet nie do końca. Jak Marcin nie do końca dojadł za mną, to oznacza, że szału nie było.
Nie, tłuste, słone.
Dobra, także wracamy. Ubrania kupione.
Może pojedziemy jeszcze do tego polskiego zobaczyć.
No, ja już nie jadę dzisiaj.
No zobaczymy, no tak.
Nie, ja już nie jadę. Ja już tyle, ile wydałam, to wydałam i już jadę.
A tylko tak się przejść, zobaczyć.
No to sobie idź, bo mi się nie chce.
O! No to ja kupuję, czy ty kupujesz?
No to właśnie, no ja już kupiłam to, co chciałam.
No dobrze, no to...
Także tak wygląda sytuacja. I w sumie tyle jak na razie. Uważaj, bo ty masz wszyscy zaraz coś samochód.
Nie. U niektórych to jeszcze nadal wiosna, a niektórych już zima, już kurtki.
Ty tak się patrzysz, facet. Także tak wygląda sytuacja, także wracamy. I w sumie tyle jak na razie. Jesteśmy średnio wyspana. Marcin zresztą też, bo w pracy był to.
Chwilę się przespałem i ogień.
A też jakoś tak średnio poszłam gdzieś około 12 spać, ale jakoś tak.
O, patrz jak tu prowadzi.
Dobra.
Siemka moi drodzy. Nie odzywałam się dawno. Dzisiaj nagrywałam właśnie przed chwilą live'a, więc zaraz będę zmywała swój makijaż. Teraz w ogóle zrobiłam sobie fryzurę czaderską, bo przypięłam sobie tutaj po prostu kokoszkę <laughs> z pianką do zmywania makijażu. Więc dzisiaj nagrywałam live'a, właśnie byliśmy na tych zakupach, jak wam się odzywałam, później posprzątałam w całym domu i później zaczęłam układać te rzeczy, ceny wypisywać i po prostu tyle czasu mi to wszystko zajęło. Także mamy godzinę około 10, będę zmywała makijaż. Właśnie przypominałam o tych piankach, jeśli mnie nie obserwujecie na Facebooku albo na Instagramie, to obserwujcie, bo tam właśnie można kupić fajne produkty, między innymi właśnie tą fajną piankę, którą cały czas zmywam makijaż i jest ona czaderska. Za nieduże kesze, <laughs> kupiłam za jedynie 35 zł. Także ja kończę, zmywam makijaż i usłyszymy się gdzieś tam później. Ale dzisiaj fajny sobie makijaż, ale zrobiłam już tych rzęsy, mi wszystkie odpadły sztuczne, więc na razie nie robię, bo jakoś tak wiecie, nie do końca to do mnie przemawia, fajne jest to, wygodne, ale powiem Wam szczerze, że wolę tak sobie bardziej dokładnie twarz myć i przeczyszczać czasem oko, a w tym przypadku to niewskazane było. Okej, witajcie moi drodzy, w końcu się do Was mogę odezwać. Tam z tyłu paczki leżą zamówienia. W każdym razie dawno się do Was nie odzywałam, jak widzicie, jestem teraz w innym miejscu. W końcu mam troszkę więcej przestrzeni do nagrywania właśnie tych filmów i sprzedaży, bo jak wiecie, sprzedaję właśnie te kosmetyki teraz i ubrania, więc zachęcam Was do sprawdzenia mojej strony na Facebooku, link jest pod spodem, można się do mnie odezwać na Messengera i zawsze się jakoś dogadamy w kwestii ubrań, kosmetyków, które właśnie mam. Mam bardzo fajne kosmetyki, te wysokopółkowe i te znane właśnie i mniej znane, ale <laughs> nadal fajne. Także wprowadziłam kosmetyki. Właśnie wczoraj się odzywałam do Was wieczorem. Dzisiaj mamy niedzielę. Spaliśmy dosyć długo, do godziny 11, dlatego że o godzinie w pół do drugiej dopiero tak praktycznie poszliśmy spać, bo moje dziecko nagle z 6 lat stało się dwulatkiem i po prostu marudziło, że się boi, że coś tam, później trochę burza była, deszcz padał, że nie może zasnąć i ciągle, ciągle coś tam marudził, więc po prostu jakbym się cofnęła w czasie. Ostatnio właśnie przywiózł mi znajomy z Szwecji, bo był u nas w odwiedzinach, właśnie kosmetyki z Pixi, bo oni mi tam wysyłają nadal na szwedzki adres i przywiózł mi 4 paczki.
Właśnie jeśli chodzi o te kosmetyki, nawet szczerze mówiąc Wam, nie zdążyłam ich ogarnąć, zobaczyć, jak one wyglądają, użyć, więc pokażę Wam, jak te kosmetyki wyglądają i dzisiaj może właśnie zrobię sobie makijaż tymi kosmetykami, bo później do kościoła idziemy, czy wieczorem i również coś tam jeszcze ponagrywam. Także pokażę, zobaczymy sobie razem, sprawdzimy te kosmetyki. Jeśli chodzi o moje jazdy, całkiem fajnie mi idzie, <laughs> aczkolwiek jeszcze w ogóle teorii się nie uczę, a czas tyka, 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 ale ciągle mi czasu brakuje, dzieci, dom, biznes, to wiecie, chyba, że <laughs> ciężko czasem jest wygenerować trochę więcej czasu, żeby ogarnąć wszystko. Dobra, także mamy pierwsze opakowanie tutaj, pierwsze kosmetyki z Pixi. Jest to kosmetyki do pielęgnacji skóry. Tutaj mamy, o, jakąś fajną taką piankę, raczej nie piankę, taki, co się nazywa? Wodę do psikania. Wodę do psikania, z tego co widzę, nawilżającą. Więc ja sobie później poczytam, jak te kosmetyki wyglądają. Raczej wyglądają, o co tutaj chodzi. Więc tutaj mamy taką wodę do psikania nawilżającą do twarzy i tutaj co to w ogóle jest? Tak się zastanawiałam, takie cienkie. Ciekawe co to, czy to nie są właśnie może jakieś na wypryski, jakieś takie naklejki, czy co to jest? Nie wiem, coś przezroczystego. Tak, na wypryski.
Na YouTube? Na YouTube'a?
No, na wypryski takie właśnie naklejające, takie plasterki. Tak, tak właśnie to widzę. Później doczytam, o co tutaj kaman, o co chodzi. Więc to jest ta pierwsza paczka. Tak ona wyglądała. Tutaj właśnie mamy tą, którą właśnie chciałam. W ogóle te opakowania, wszystko jest takie fajne. I kurzu też pełno. Z właśnie Pixi, takie fajne. I tutaj, moi drodzy, właśnie mamy to, co chciałam dostać, czyli róż. Tutaj niby pisze bronzer, bronzer, ale bardziej mi wygląda ten na jeden róż, a drugi może bronzer, albo to są ogólnie może róże, chociaż tutaj pisze One Day Glow Bronzer, czyli tak jakby to był bronzer, ale to mi tak różowo, jak róż wygląda. Takie fajne opakowanie. Tutaj mam 19 aż gram. I zobaczcie. Takie fajne w sticku.
Ty nagrywałeś?
To jest właśnie taki... I to jest właśnie taki fajny jakby róż, taki właśnie rozświetlający. Zobaczcie, jaki ma fajny błysk. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać.
Widać.
Więc na pewno będę używała, bo ja takie produkty bardzo lubię na twarz. Właśnie takie glow.
No to jest.
A na co myślałeś?
Na usta.
Na usta. I tutaj chyba jest właśnie ta ciemniejsza wersja. Z tego, co widzę. Tak, zdecydowanie. Więc to jest bronzer. Uuu.
No to jak?
I to jaki?
Pokaż.
Ale w rezultacie nie jest wcale taki ciemny. Zobaczcie, więc to jest bardziej bronzer, bym powiedziała, tam to róż.
A pokaż.
A zobaczcie, jak on ciemno tutaj.
To jest taki brązowy.
Jak czekolada tutaj wygląda.
No.
Ale ma fajną taką poświatę i dość delikatny kolor, więc spoko. Za chwilę sobie pójdę zrobić makijaż, więc użyję tych produktów i zobaczymy, jak się one sprawdzają i jak wyglądają.
Prezentują.
Tutaj mamy kolejny do pielęgnacji twarzy. Są takie te kapsułki z witaminą C, czyli po prostu bierzemy kapsułeczkę, wyciskamy sobie na twarz i smarujemy. To jest rozświetlająca, dodająca energii.
Mogę otworzyć?
W sumie tyle na razie, co umiem wyczytać <laughs> z tego.
O kurde.
No, takie fajne kapsułki, zobaczcie. Tutaj bierzemy kapsułeczkę, wyciskamy, smarujemy.
Tak?
No i to tak wygląda z witaminą C. Tutaj też fajne kosmetyki zawsze mile widziane, więc tutaj mamy takie większe opakowanie i taki zestaw właśnie kosmetyków.
O.
Fajne jest to, bo tutaj mamy podkład. A nie, to jest primer. Ale ciekawe, czy on jest z kolorem.
Debil.
Ciekawe, czy to jest z kolorem ten primer, czy on jest taki po prostu bez. Mi gusta. Taki, a, już wiem, to jest taki primer rozświetlający, czyli podkład. Primer dajemy fajny taki rozświetlający glow, taki fajny rozświetlający, później podkład dajemy i mamy taki glow, glow efekt. Fajnie, że mam maskarę, bo już mi się szczerze mówiąc kończyła, która fajnie by było wyciągnąć, ale coś ciężko. I tutaj mamy to.
Daję wziąć to.
I tutaj mamy też z witaminą C taką pomadkę do ust, to ona chyba jest nawilżająca, więc taki fajny efekt nawilżający, tak delikatny, taki różowawy, więc też super. I tutaj mamy paletę.
Petra.
Ciężko to wyciągnąć, jakieś nożyczki mi się przyda, ale cień do powiek. Ciekawe jestem, jak on będzie wyglądał. Zobaczcie, taki rozświetlający, więc w kąciku myślę, że fajnie. Niekoniecznie może na całej powiece, bo to taki za jasny kolor. I mamy tutaj właśnie, to jest właśnie taka seria Glow rozświetlająca. I tutaj mamy troszkę kolor ciemniejszy.
A, mam. Mam maskarę.
O, ten jest fajny.
Maskara.
Maskarba. I to jest ten to właśnie fajniejszy, bo jest taki już taki delikatny właśnie różowawy. I maskarę, moi drodzy, też jest maskarę.
Maskara do robienia.
Z taką fajną, grubą szczoteczką, zobaczcie. Więc spoko.
Kurde.
Wkurzy mnie to już. Zapakowane, więc podczas transportu nic się przynajmniej nie stało. O, i zobaczcie, jakie ładne róże. Ten jest bardzo ładny, przypominający taki delikatnie ten z Diora. Więc mamy tutaj takie rozświetlające, mamy bronzer i mamy właśnie ten róż, bardzo ładny. I zobaczcie, jakie fajne lusterko duże. Co?
Jesteś swój
Dobra, to tyle, jeśli chodzi o te kosmetyki. Ja idę zaraz sobie gębę malnąć, to może coś jeszcze, to Wam pokażę, jak to wygląda. Te kosmetyki coś użyję z tych właśnie. Dobra, także lecę się ogarniać.
Na Szczecin. Nara.
Okej, moi drodzy, także makijaż już zrobiony. Już jest dużo później, dużo postów dalej, bo nagrywałam <laughs> posty, więc już mi się mózg trochę rasuje. W każdym bądź razie właśnie pomalowałam się i zaraz będę nagrywała jeszcze te rzeczy, które chciałam dograć. Także tak będzie wyglądała moja dzisiejsza niedziela. Komuś się wydaje, że, no, że ja tylko dodaję posty, tylko siedzi i nagrywa na tej górze. Czyli na górze siedzi i nagrywa. Tak, siedzę i nagrywam, bo to jest moja praca, plus to, że nawet w sobotę i w niedzielę pracuję, więc można powiedzieć, że 7 dni w tygodniu. <clears throat> Także <laughs> tak wygląda sytuacja. Marcin robi obiad, więc zaraz coś zjemy wieczorem, tak jak mówiłam, idziemy do kościoła. Także to by było na tyle. Może mi się uda dzisiaj vloga zmontować, chociaż nie wiem, czy dam radę, zobaczymy. Jak nie dzisiaj, to jutro. Także zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do obserwowania mnie na Facebooku, zaobserwowania mojego asortymentu, rzeczy, jakie mam do sprzedania i również do kupienia. Może coś Wam wpadnie w oko. Także dziękuję Wam za tego vloga. Napiszcie coś od siebie, nawet hej, czy cokolwiek. Pozdrawiam, będzie mi bardzo miło. Także do następnego.